No i Katowiczanie muszą odrabiać straty, przegrywają tylko jedną bramką. Pamiętamy, w jakim stylu weszli do tego półfinału. Zdobyli najwięcej bramek ze wszystkich drużyn. piętnaście goli, no i proszę, no chwaliłem, chwaliłem i oczywiście bramka dla G K S Katowice. jeden do jednego. Bartosz Sobotka, kolejna bramka tego zawodnika w turnieju. No, Katowiczanie też w tej hali czują się z meczu na mecz coraz pewniej. Pamiętamy ich wysokie zwycięstwo z Pumą Team. Trzeba będzie poczekać, myślę, ale niewiarygodne. Bartosz Ława. dwa do jednego, ponownie Szczecin prowadzi. I to jest bramka do szatni. Oczywiście umownie, bo do szatni zespoły się nie udają, a jedynie zmiana stron i gramy dalej. Żółta kartka dla bramkarza Katowic. Żółta kartka dla bramkarza to znaczy, że na minutę bramkarz G K S-u Katowice musi opuścić boisko. Ale wejście naprawdę bardzo, bardzo trudnej sytuacji Katowiczanie. Bartosz Ława, Janusz Jojko, tym razem Bartosz Ława bezbłędnie, ale nas to nie dziwi. Arkadiusz Kondraciuk, Wojciech Polakowski. Oj, Janusz Jojko się odrobinkę dosłownie pomylił i Tomasz Wydmuszek to wykorzystał. cztery do jednego dla Szczecina. Moi drodzy, ale brawa dla Janusza Jojko, który już schodzi. Bramkarz etatowy G K S-u może wrócić do bramki. Niespełna cztery minuty. A jest druga bramka dla Katowic. No, błąd Katowiczan. Nieźle wyglądała ta akcja, ale jednak stracona piłka teraz. Nie ma bramki, poprzeczka ratuje drużynę G K S-u. Dwie minuty.
No, będzie, będzie, będzie okazja! Ostatnie sekundy. Koniec, moi drodzy, bardzo proszę, wielkie brawa dla G K S-u Katowice. Świetnie się spisują w tym turnieju, ale jednak zagrają o trzecie miejsce, a nie w wielkim finale. Natomiast Szczecin ma ochotę na wszystko. Jest już w finale.
Myślę, że trochę źle zaczęliśmy ten mecz. Straciliśmy bramkę, oni się cofnęli, myśmy się musieli trochę otworzyć. Potem wydaje mi się, że trochę kontrowersyjna decyzja sędziego, nie wiem, czy akurat Jacek złapał piłkę za polem bramkowym, wydaje mi się, że nie. No, niestety musieliśmy później grać i bez Jacka, i w osłabieniu jednego zawodnika, także to też na pewno się dało odczuć i, no i ciężko, ciężko. Później było ciężko nadrobić ten, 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 ten wynik. Kurczę, szkoda, bo chcieliśmy wygrać ogólnie ten turniej, tym bardziej, że dobrześmy zaczęli. Wydawało się, że się rozkręcamy z każdym meczem, no, no niestety, kurczę, straciliśmy później tą bramkę, tak jak mówisz, na trzy jeden i mimo, mimo wszystko ciężko, bo są to chłopaki, którzy grają na hali, wiedzą, o co chodzi, także, także było ciężko nadrobić ten, ten wynik. Wydaje mi się, że z, z przebiegu e, tych meczy, które żeśmy grali, tego turnieju, e, w jakiś tam sposób e, zasłużyliśmy sobie na ten finał. E, no ale nie, no jest okej. Teraz wychodzimy, gramy o trzecie miejsce i mam nadzieję, że wygramy.
No właśnie, w grupie wygraliście z Bytovią Byt Bytów po ciężkim meczu trzy do dwóch. Jak teraz powtórka z rozrywki, nie obawiacie się, że oni będą chcieli się zrewanżować?
Tak mi się wydaje, że wyjdą z nastawieniem rewanżu i będą chcieli odegrać ten mecz, który przegrali w grupie, dlatego e, musimy się sprężyć. Ostatni mecz, fajnie zająć to, to trzecie miejsce, tym bardziej, że jesteśmy tu pierwszy, pierwszy raz.